Zaczęliśmy się interesować, jak to nocą można by jeździć i się ścigać, bo tak to było od przypadku do przypadku, od świateł do świateł, z przypadkowymi osobami. No i co, zacząłem szukać ludzi, którzy to robili. W jakiejś, naj, najpierw na zlotach, które jeszcze się odbywały, takie tuningowe. Potem mając, ja akurat w moim wypadku miałem dosyć taki egzotyczny samochód, więc zezwolili mi na to, że, żeby się ze mną zmierzyć, prawda? No więc mogłem pojechać, zostać upokorzony <laughs> i, i nauczyć się czegoś nowego. Natomiast no, potem zacząłem, zaraziłem się tym i prawda, poszliśmy w tuning samochodów, w zmiany coraz mocniejsze. Ale jednocześnie od początku to towarzystwo, z którym ja się styknąłem, należało do tych, które na pierwszym miejscu stawiały bezpieczeństwo. Zawsze było to bardzo dobrze zorganizowane, zawsze to było na odludziu, nigdy nie było tam alkoholu, żadnych zakładów, palenia gumy i tak dalej. To, co powiedzmy w tej chwili króluje w mediach.
Reporterom dziękujemy. Dziękujemy.
Osoby, które się tym zajmują w miarę profesjonalnie, to są normalni ludzie, którzy mają rodziny, mają swoje firmy albo wolne, prowadzą wolne zawody. Zajmują się normalnymi rzeczami. Nie mamy nic wspólnego z tak zwanymi dresami. Nie popieramy wyścigów na ulicach. Uważamy, że nie jest to forma sportowej rywalizacji, jest to tylko sposób na wzrost niebezpieczeństwa na drogach, a nie o to przecież chodzi.
No normalnie jakby wszyscy szybcy i wściekli, nie? No tak z tego filmu, nie widział pan tego filmu?
No widziałem, ale co?
No fury są konkretne.
Podobają się panu?
No to nie? Dla mnie bomba.
W pewnym momencie stwierdziliśmy, że przede wszystkim jest dosyć niewygodnie na ulicy, ponieważ samochody zaczynają jeździć coraz szybciej. Do nas się, że tak powiem, przyczepiają coraz to nowi gapie, którzy zaczęli już w setki iść. Za nimi oczywiście jeszcze przyjeżdżała policja, więc stawało się coraz bardziej kłopotliwe, bo zamiast się ścigać, to my się ganialiśmy z policją, zupełnie, nie wiem, bez sensu. No, staraliśmy się coś z tym zrobić.
Nigdy w innym samochodzie nie byłem wciskany w fotel przy prędkości dwieście trzydzieści na godzinę. A dokładnie taki efekt jest, że po prostu nie można się odsunąć od, od, od fotela przy tej prędkości. Mamy tego farta, że pracujemy w tym, co lubimy i jednocześnie nasza praca jest naszą pasją, nas, naszym hobby. My tym żyjemy, my, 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 my tym śpimy, my tym jemy. To jest, to jest, nawet niektórzy twierdzą, że w naszych żyłach płynie po prostu wysokooktanowa benzyna. Ludzie wybiegają na ulicę dlatego, że po prostu nie ma gdzie się ścigać. Nie ma wielu miejsc w Polsce, gdzie można legalnie wyjechać na tor, yy, sprawdzić swój samochód, sprawdzić siebie, sprawdzić swoje możliwości, porównać się ze znajomymi, którzy też mają tą pasję i modyfikują swoje samochody. Yy, bardzo, bardzo żałuję, że nie ma więcej takich miejsc w Polsce i, i często rozumiem, dlaczego ludzie się ścigają na ulicach. Yy, oczywiście nie popieramy tego, szczególnie w, jako że często wyścigi odbywają się w nieodpowiednich miejscach. Natomiast może jest to, może jest to po prostu sygnał dla, dla, dla pewnych osób, że takich miejsc powinno znaleźć się więcej. Może jest to sygnał, że, że jednak to nie zostanie ukrócone, a, a wręcz się rozwija i, i, i trzeba się tym bardziej zainteresować, zanim coś może się złego stać.
Mama? Będę jechał powoli, obiecuję. Tak, tak. Halo. Ja jestem... Ja jestem w Modlinie, to są wyścigi na tą czwartą mili. W Modlinie, na wyścigach. No właśnie, no musiałem pojechać. No, ale będę wolno jechał, obiecuję. Będę wolno jechał, no. Tak, biorę udział w wyścigach.
No, mocny wiatr jest teraz. A on miał podniesione światła, więc opór jest zwiększony.
trzydzieści sześć zero zero jeden cztery sześć.
Ja go na, na obroty nie będę go wprowadzał specjalnie, bo nie rozgrzany. Pojawiłem się na skutek wyzwisk, jakie dostałem w internecie od internautów, którzy uważali, że po prostu trefię im, dlatego nie przyjeżdżałem tutaj. Ale mm, oczywiście nie startuję dzisiaj, bo nie, samochód nie jest przygotowany, on jest przygotowany do wyścigu na tor, a nie na jedną czwartą mili. To jest jednak spora robota, żeby przełożyć wszystkie nastawy. E, dlatego no jestem, żeby być może dostanę jutro więcej wyzwisk, że nie startowałem. <laughs> Ale taki to już mój los jest. Mój syn się tym samym interesuje. Mój ojciec był kierowcą Piłsudskiej, Aleksandry. Osobistym kierowcą. I tak mnie zaraził. I tak zostało. I zostanie tak. I podejrzewam, że syn mojego syna też będzie się tym zajmował. I pani, jeden wydaje na wódkę, <laughs> na narkotyki, drugi wydaje, proszę pani, na benzynę. Ja się tak zastanawiam, czy od czasu do czasu, jak mi pobierają krew do badań, czy tam jest benzyna, czy tam krew jest. <laughs> Więc to... No ale taki to już mój los jest.
Jak to mówią? Let's rock! Za pierwszym razem było wszystko ok, startowałem dosyć delikatnie, za, którym chciałem, za drugim chciałem troszeczkę ostrzej i niestety skończyło się spaleniem sprzęgła. To jest właśnie tak, że wiesz, wydaje się, że a niby co, wystartować, pojechać, nie? A to są milimetry w upuszczaniu między jednymi obrotami a drugimi. Ja za pięćset, za dużo pięćset obrotów dałem na starcie. I już tylko dlatego całość spajczyłem.
Ewidentnie spóźniony start.
Żeby zrobić samochód przeznaczony do sportu, to trzeba go częściowo zniszczyć. To znaczy on nie do końca już się nadaje do jazdy na zakupy. Natomiast y, trzeba do samochodu, który się kupi jako używany, dołożyć jakąś tam kwotę pieniędzy, żeby podwoić czy też potroić jego seryjną moc. Ten samochód jak najbardziej nie przypomina w żaden sposób serii. Z serii to została praktycznie tylko podłoga, dach i blok silnika, plus wał i jakieś drobne części. Reszta elementów jest albo sprowadzona, albo wymieniona yy, i zrobiona tutaj w Polsce. W tej chwili rzeczywiście jest to najszybsze Audi na świecie. Ma, jego moc to jest pięćset pięćdziesiąt koni bez wykorzystania podtlenku azotu, który jest dodatkowym jak gdyby wzmacniaczem mocy i osiągów.
Trzeba mieć sporo wyobraźni. Po prostu auto to przyspiesza w dziesięć sekund do dwustu paru kilometrów na godzinę, więc naprawdę nie potrzeba dużego odcinka drogi, żeby ogromną prędkość rozwinąć, więc trzeba mieć wyobraźnię.